Siemanko, z tej strony Norway Killer i witam was w drugim odcinku na moim kanale. Dzisiaj gram sobie z moim kolegą z klasy, Tomkiem. Przywitaj się.
<laughs> Nie, nie chcę się.
Dobra, gramy dalej, jest 20 minuta.
Tak.
No i gramy dalej po prostu. Teraz się mecz rozkręci. Lewandowski! Uderzenie! Ej, a widziałeś na tym odcinku, jak ten Worm bronił w tym odcinku?
No.
Dobrze. A gościu ma nawet spoko skład, nie? Taki z Holandii.
Srebrny?
Nie, ten, wiesz, ten, no co tam, Snyder, Strootman.
A no.
I miał tego zupgrade'owanego Strootmana. 81 ogółu miał.
To ładnie.
Aubameyang się nie przepchał. A ten Locadia nawet dobry, taki konus, jakby to można powiedzieć, taki niski, a główki wygrywał. Zauważyłeś, że jak zacząłem nagrywać, to mniej laguje?
Może.
No, Gustavo, co robisz? Balotelli, Balotelli, zejście do środka. Elia, Elia. I broni René Adler. Elia. Ale skillsy. Ale tu zagrał. Schulz. Co on robi? Do Eli. Elia, wrzutka. Aubameyang. 1-0, proszę państwa. Cóż za bramka. Pierre-Emerick Aubameyang.
Z główki.
Co on robi? Tak, właśnie. Przepraszam was za to bardzo, że gram na główki, ale z konsoli się tak nauczyłem grać, więc nie mogę nic na to. Ale jak jest okazja, to trzeba strzelać. Teraz tutaj mi będzie triczył tutaj swoimi skillerami. El Shaarawy będzie skillsy używał. No i zagranie do Piszczka. Piszczu do Lewandowskiego, ale piłka nie dochodzi. Konstant. Jak ci gra Konstant?
No nieźle.
Mi się dobrze grało nawet tym Radu, choć nie ma takiego dużego pace'a, ale spoko grał. Jak na bocznego obrońcę ma dużo obrony. Wrzutka! Aubameyang 2-0!
Co za ćwik.
Co on dzisiaj wyczynia? Zawsze przegrywał, a teraz prowadzi.
Weź te główki ogarnij.
Zawsze z tobą przegrywałem, a teraz tej jakoś mi się wydaje wygrywać.
Bo z rana mi się tak nie chce.
No, no, każda wymówka jest dobra.
No dobra.
Dries Mertens, czekaj. Tutaj swoje hacki odpalę. Trainera zaraz tutaj odpalę.
No szybciej.
Trainera. Santana.
Piszczek? Błaszczyk? Aha. I dobre podanie nawet wyszło, jak chciałem tego fake shota zrobić.
Kurde.
A, jest spalony.
Za późno.
Ej, a Adler dobrze broni, nie? Lepiej od Neuera mi się zdaje nawet. Bo podobno słyszałem takie opinie, wiesz, że Neuer jest strasznie zbugowany w Ultimate. Nie? Tak słyszałem, że jest zarąbiście zbugowany, że czasami potrafi wybronić taką piłkę, że każdy bramkarz by to wpuścił, a czasami taką szmatę wpuszcza.
No.
Oh fuck. Broni René Adler. No tak jak na przykład pamiętasz, co PLK miał ten, co Balotelli mu strzelił, tak z połowy?
Z lewej. Nie.
No co z połowy tak strzelił tą bramę Balo. To Neuer wtedy bronił. Tutaj. Aubameyang! Aj, Konstant, ależ chodzi dzisiaj w tym meczu. Aj, Kuba! Balotelli! Pięknie Santana. Tutaj Aubameyang. Wypuszczenie Aubameyanga i Aubameyang przegrywa pojedynek z Abate, ale wypuszcza Lewandowskiego. Lewandowski uderza. Nie trafia w bramkę. Żyjesz tam jeszcze?
No jestem, jestem. Może te stroje ci pomagają.
No właśnie, te RM Castilla, bo to jest Castilla. Wyjazdowy mam Realu Madryt ten, normalnego, a to mam Castilla. Co on robi? Co za debil! Ale tutaj fantastyczny blok Felipe Santany i jeszcze lepsza obrona Rena Adlera.
O.
Koniec pierwszej połowy.
Teraz zabawy.
Co?
Koniec zabawy.
Dobra. Kogo wpuszczasz, Cavani? Pewnie znowu tak jak wtedy będę skatowany przez Cavaniego. No nie! Nie! Znowu mi hat-tricka walnie. A wczoraj Cavani grał w Lidze Mistrzów?
Nie pamiętam. A tego meczu nie oglądałem, tylko wynik sobie zobaczyłem.
Ten, co robi Diego.
Nie w tę stronę.
Aj, Błaszczykowski, ależ walka, fantastycznie. Kuba, Aubameyang, Abate, Abate, nie, to był Candreva. Candreva ma naprawdę epickie strzały, nie? Ej, ile on ma tam tej siły strzału?
No, trzeba wykorzystywać. O Jezu.
Ile on ma siły strzału?
9,7.
Co, a celności?
91.
Jezu, to on powinien iść na SPO albo napastnika, a nie na prawego.
Jeszcze jest dosyć silny i szybki.
No. Bo tak jest chyba dobrze zbudowany w miarę, nie?
No. No w miarę.
No w miarę. Szkipka, szkipka, szkipka.
Tomo, elo.
Ku.
<laughs> Dobra, co jest dzisiaj?
Coś dzisiaj nie ma...
Nie, z rana nie, z rana nie umiem.
Z rana nie. To jeszcze możemy kiedyś nagrać, ale już tak po południu, jak jesteś we formie.
A, dobra.
Aubameyang wypuszczony i Chiellini swoją siłą wyjaśnia tą sytuację. O stary, ale tam Candreva będzie oczywiście zejście do środka. Podanie do Balotnie, do Cavaniego. Cavani już za linią.
Obcisła ta koszulka na nim.
No, tutaj pakuje 5 godzin dziennie na siłowni i potem tak jest. Schulz! Ależ fatalne zagranie tego zawodnika. Teraz zbieram na Alabę sobie. Będę tak grał ligi i będę tak zbierał na Alabę. Patrz to. Ole to zagrał. I Schulz. Schulz. Schulz, leć, leć. Aj, Aubameyang.
Ogarnij się trochę.
Dobra,
Graj coś z nogi.
będę się starał. O, ty tam, co tam zaraz wypuścisz kogoś? Wiedziałem.
O Jezus.
Balotelli, Balotelli. No, Piszczek! What are you fucking doing? Yes! Nice, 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 nice. No czemu mi no tak tam tego nie przełączyło? Aj, Balotelli, Santana wyjaśni sytuację. Klepko, Lewandowski, no Aubameyang, już nie, już dołam tego. Odegrać. Ten jak tutaj poklepał, Candreva, nie zdąży.
Jezus.
Jesus Christ. Dobra, tu się będę pieścił. Trzeba jakoś inaczej zagrać.
Aubameyang.
Aubameyang! Aj, Diego nie doszedł. Jeszcze muszę te numerki na koszulkach pozmieniać, bo jeszcze moja... Lo, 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 lo. Uuu, ale fuks.
Ej, to jest dziwne, nie? Że na zdjęciu Candreva ma włosy, w grze nie ma, tak samo Pepe. Na przykład na PC-cie ma ten, nie ma włosów i nie ma w grze włosów.
Bo to stare zdjęcie jest jeszcze.
No nie, ale na przykład na PS3 jak miałem, to Pepe miał zdjęcie z włosami, a był bez włosów.
To bez sensu.
No bo zdjęcia są inne na PC-cie i na tym, na konsolach.
No.
Robert Lewandowski, uderzenie i nie trafia. Aj, Gustavo, no co ty robisz, Aubameyang? Albo tak ci słabo idzie, bo ten nagrywam, dlatego.
Nie.
A może ten, jakbym nie nagrywał, to już mnie znowu rozwalił 5-1.
Może więcej. Nie, więcej raczej nie.
No, przecież ty co robiłeś tym Cavanim, jak graliśmy ten, kiedy to było? Przedwczoraj, nie?
No.
Co? What the fuck, jakie uderzenie?
Kawałek.
Ile on kosztuje?
Z Jastrzębiem jeszcze chyba dałem 6000, 6,5.
No to 6 tysięcy jest lepsze od takiego, nie wiem, napastnika wartego kilkaset tysięcy. Ja.
No bo on jest w stanie, bo słaba liga. Czy nie jest słaba, ale
To Ibra też powinien być tani. <laughs>
no, chciałoby się.
Po ile Ibra chodzi?
Milion około.
Elia! Aj, za słabo. Aj, no Elia, co ty robisz dzisiaj, stary? O, tam muszę uważać, tam Cavani, Balotelli, kurde. Ale to jest Santana, ale teraz zaczęło tam ścinać, ale to już jest wyjaśnione. No nie, tam Cavani, fuck, fuck, Cavani, Cavani, fuck, fuck. A, dobre. No gdzie ty grasz, czubku jeden?
Co to ma być?
A możemy kiedyś też nagrać Roll and Play, ja wiesz, o co w tym chodzi, nie?
No wiem.
Co ty zrobiłeś, Schulz? Patrzymy, ci wylosuje Barcelona, a mnie jakieś Serię B. Fuck, no kurde, Boateng, nie umiesz skakać! Tempa Dzido! Ja pierdolę, co za ciul!
Spokojnie, jeszcze się mecz nie skończył.
No ja pierdolę! Kurwa, nie wyrobię. Dwie bramki. 2 minuty stracić, nie? Kurwa, przez jakiegoś głupiego leszcza.
Z leszczem jednak, nie?
Prowadzić 2-0 i tej... A za jakiegoś leszcza stracić te dwie. Aubameyang? Nie, jeszcze to przegram, założysz się? Balotelliego wypuścić? Nie, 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 nie. Adler! Adler! Adler ratuje mi dupsko. Diego, klepka, Aubameyang. Aubameyang wypuszczony już! Pierre-Emerick Aubameyang! No Aubameyang! Co ty robisz, ten pecido?
<laughs>
No ja pierdolę, co za ciota! Jeszcze stracę tą bramkę trzecią się założę.
Czasu już brakuje. Co? Koniec zaraz. No.
Aj! No więc tyle by było w dzisiejszym odcinku. Prowadziłem 2-0, a w ostatnich 5 minutach, praktycznie 2 minutach straciłem dwie bramki. Zremisowaliśmy z moim kolegą Tomkiem, więc trzymajcie się i widzimy się w następnym odcinku.